Jak prawidłowo zamontować pedały w rowerze? Żeby poprawnie zamontować pedały, trzeba wiedzieć, który jest prawy, który jest lewy, bo prawy ma inny gwint niż lewy. Czym się różni lewy pedał od prawego? Na pewno gwintem, ale jeśli nie jesteśmy w stanie tego stwierdzić, mamy dwie opcje. Jedna z nich to napis na tej części pedała, który mówi L jako lewy, R jako prawy. Jeśli nie ma napisów, zawsze prawy pedał jest gładki w tej części, a lewy jest chropowaty. Montując pedały, pamiętajmy o tym, żeby przesmarować gwint jakimś smarem, żeby się nie zapiekało, i o tym, żeby dobrze wprowadzić pedał do korby, żeby gwint był prosto ułożony. Jeśli pedał mamy wprowadzony w korbę, dokręcamy go w dół, w prawą stronę. Tak możemy sobie przyspieszyć i dokręcamy, używając dosyć dużej siły. Ramię klucza jest dość długie, więc tutaj musimy dosyć duży nacisk wywrzeć, żeby był poprawnie zakręcony. Zawsze zwracajmy uwagę na pedał, który jest prawy, który jest lewy, ponieważ gdy pomylimy stronę, może dojść do uszkodzenia korby, gdy wkręcimy nieodpowiedni pedał do nie tego ramienia.